Co to była za przerwa? Dawno, ale to bardzo dawno mnie tutaj nie było, bo całe wakacje, no w planach miałem, aby wrócić już we wrześniu. Jednak troszkę te plany się pokrzyżowały i wróciłem na YouTube troszkę później. Mam nadzieję, że algorytm nie zniszczy mnie totalnie i no będą to jakieś tam po prostu wyświetlenia, że ten materiał do Was trafi. Postaram się nagrywać teraz często, mam nadzieję, ponieważ widziałem od Was odzew w komentarzach, że chcecie tych materiałów, że te materiały, które nagrywałem wcześniej, są przydatne i właśnie o to mi najbardziej chodziło podczas tego tworzenia tego kanału, żeby pomagać innym, żeby kierować innych, jak tworzyć na produkty na przykład na Amazon KDP, czy też właśnie na Redbubble, Merch by Amazon, bo są to serwisy, na których można zarobić jakieś tam pieniądze. Nie mówię, że każdy zarobi mnóstwo pieniędzy, aczkolwiek można sobie dodatkowo fajnie, pasywnie zarabiać na produktach, które zostały już utworzone. I tak jak ja na przykład miałem dość długą przerwę w tworzeniu na KDP, a w dalszym ciągu moje produkty się sprzedają. Zarówno na KDP, jak i na Ingram Spark, na Redbubble, jak i też innych serwisach. Więc to jest mega plus, ponieważ zawsze te dodatkowe pieniądze wpadają i jest to dobra możliwość na dodatkowy zarobek, a z czasem może właśnie i główny zarobek. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, no to chciałbym Cię serdecznie powitać. Ja nazywam się Mariusz Bernacki i zajmuję się publikowaniem produktów print on demand na różnych serwisach, takich jak Amazon KDP, Redbubble, Merch by Amazon, czy też TeePublic oraz innych serwisach i testuję te serwisy na różnorakie sposoby. Również testuję reklamy w przypadku Amazon KDP i przedstawiam to w swoich kursach oraz na kanale YouTube, gdzie tutaj jest wiedza w zupełności dostępna za darmo. Zanim zasubskrybujesz mój kanał, jeśli tego nie robisz, przejrzyj inne moje filmiki i zdecyduj, czy warto zasubskrybować mój kanał. A z czym dzisiaj do Ciebie przychodzę? No z taką informacją, że teraz jest bardzo dobry okres na to, aby wejść na przykład na Amazon KDP, ponieważ powoli, powoli zbliża się okres Q4, czyli czwarty kwartał roku, co za tym idzie Halloween, święta Bożego Narodzenia. To są najlepsze okresy na sprzedaż i naprawdę niewiele trzeba się postarać, aby produkty się sprzedawały. I tak jak już rok temu pokazywałem moje wyniki na Halloween, gdzie utworzyłem totalnie szybko, spontanicznie produkt w jednej z nisz, tak Ty również możesz zrobić to teraz i to już najlepiej zacząć właśnie w tym momencie tworzyć, znaleźć odpowiednie słowa kluczowe, stworzyć odpowiednią okładkę i stworzyć odpowiedni interior.
Dodatkowo można dorzucić reklamy i naprawdę można zarobić fajne pieniądze przed Halloween i na Halloween. Dodatkowo później Święta Bożego Narodzenia, tak jak mówiłem, bardzo dużo osób kupuje prezenty dla dzieci, więc na przykład jeśli nie masz pomysłu na stworzenie produktu pod Święta Bożego Narodzenia, no to zapraszam Cię do mojego kursu Kids Book Project, gdzie znajdziesz gotowe pomysły na produkty, które w tym roku również będą się świetnie sprzedawać. Jestem tego pewny po prostu, więc wystarczy troszkę dodać od siebie, stworzyć coś unikalnego dodatkowo i już masz wielką, naprawdę wielką szansę na sprzedaż, na wybicie się Twojego produktu przed świętami Bożego Narodzenia. I tu uwaga, dotrwaj do końca, ponieważ na koniec mam bardzo ciekawy prezent na dobrą sprawę i jeśli chcesz próbować na Amazon KDP lub poprawić swoje wyniki, no to ta niespodzianka będzie na pewno dla Ciebie bardzo fajna. Więc zaczekaj do końca lub też przewiń <laughs> materiał i wtedy zobaczysz coś fajnego. Przez ten długi okres, w którym nie byłem na YouTubie, pojawiły się różne nowości na Amazon KDP, tak jak właśnie możliwość tworzenia hardbacków, czyli twardych okładek. I to jest oczywiście na plus. I będę to pokazywał w filmikach, jak to stworzyć, jak to wygląda, czy to się opłaca, czy też nie. Dodatkowo wiele się zmieniło pod względem kolorowych wnętrz. Teraz jest dodatkowo premium wnętrza, więc no troszkę się tutaj zmienia na Amazon. Oczywiście no cały czas się zmienia. Amazon się cały czas zmienia, usprawnia to wszystko, tak aby był lepszy dla klientów. No mam nadzieję, że też dla nas, jako dla twórców też, żeby był dostępniejszy i żeby zwiększało to szanse na lepsze sprzedaże produktów oczywiście, które są unikatowe, które są stworzone w fajny sposób, bo to już nie są czasy, w których notatnik będzie się sprzedawał świetnie, czy też zeszyt w linie, aczkolwiek da się, oczywiście da się, jeśli stworzysz fajny, na przykład fajny cytat z przodu, fajnie zrobisz grafikę, to równie dobrze Twój produkt może się bardzo dobrze sprzedawać. I żeby nie było, nie tylko w grę wchodzi okres Halloween i święta Bożego Narodzenia, ale i również Nowy Rok. Na Nowy Rok można stworzyć bardzo, ale to bardzo fajny produkt, który będzie unikatowy na samym początku. Jest to oczywiście kalendarz na Nowy Rok. Dodatkowo z notatkami w środku można to zrobić. Ja w tamtym roku tworzyłem i naprawdę sprzedałem bardzo dużo tych sztuk. Zarobiłem, podejrzewam, że kilka tysięcy złotych na kilkunastu, kilkudziesięciu okładkach z kalendarzem, po prostu na kalendarzach, więc polecam to zrobić na kolejny rok i już powoli można to zacząć tworzyć. Widziałem na grupie, że wiele osób poszukuje gotowych wnętrz pod kalendarze i najłatwiejszym sposobem jest znalezienie ich na przykład na Creative Fabrica.
Do czego zachęcam, bo często są promocje, można naprawdę wyłapać subskrypcję za $1 na miesiąc. Przez ten miesiąc można natworzyć bardzo dużo produktów i jeśli nie chcesz, możesz bez problemu zrezygnować z tej subskrypcji. Nie musisz płacić kolejny miesiąc, kolejny, kolejny. Ja cały czas płacę, ponieważ używam zarówno grafik, jak i manuskryptów i teraz chcę dodatkowo właśnie przycisnąć na Amazon KDP, żeby no, po prostu fajnie zarobić na tych świętach Bożego Narodzenia na Amazon KDP. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o taki krótszy materiał. I teraz na koniec obiecana niespodzianka. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana moimi kursami, czy to Amazon Kindle Project, czy to Kids Book Project, no to przyszykowałem mega fajną promocję i tutaj na ekranie wyświetli Ci się kod rabatowy, który obniży znacznie, ale to naprawdę znacznie koszt kursów, więc jedyne co musisz zrobić, to przepisać ten kod przy zamówieniu i skorzystać z niego i wtedy znacznie taniej zakupisz jeden z moich kursów lub też wszystkie. A im więcej kursów dodasz do koszyka, tym większa zniżka będzie, ponieważ jest to zniżka procentowa. Jeśli czekasz na moje kolejne materiały, to śmiało napisz w komentarzu, co chciałbyś, co chciałabyś zobaczyć w kolejnych materiałach. Ja już szykuję listę materiałów, które nagram i udostępnię na dniach, mam nadzieję. Pamiętaj o łapce w górę i komentarzu, jeśli podobał Ci się ten materiał. To pomoże ruszyć ten algorytm, ponieważ wiem, że będzie bardzo ciężko teraz się wybić ponownie na YouTubie. Tak działa niestety algorytm, że zaniża te materiały, które twórców, którzy nie tworzyli przez długi czas, tak jak ja na przykład. I niestety to jest problem. Aczkolwiek mam nadzieję, że się uda na nowo zbudować te wyświetlenia, żeby na moje materiały docierały do jak największego grona odbiorców. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Pozdrawiam i do zobaczenia jak zwykle w kolejnym materiale. Cześć!